Hej wszystkim, oczywiście z tej strony Snajper i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze skribbl.io. Jest ze mną Kefir, Asman i Tiger. Witajcie.
Jej,
Start!
No, jej.
jesteśmy. Jej.
Wow.
Dałem parę customowych słów, mam nadzieję, że jakieś się pojawią.
O nie, tylko nie customowe słowa.
A, jak coś jest wciul późno i właśnie miałem iść spać, ale...
No właśnie, jest bardzo późno, jak to nagrywamy.
No bo łatwo.
O! Czekaj, i takie...
XD. Blisko jestem?
Nie.
<laughs> Nie, czekaj.
Czekaj.
Dobrze.
Serio? Serio?
No.
Czekaj,
Ej, ale ja szukałem słowa, myślałem, że to źle się pisze.
Czekaj, czekaj, czekaj.
takie nutki są wokół, że muzyka gra, bo to się tak jakby trzęsie, nie?
Jak się... Wiem, jak to się nazywało.
Trzęsie się, o.
Nie pamiętam, jak to się nazywało.
Oj.
Nie! Nie pamiętam, jak to się nazywało. No nie, zapomniałem nazwy!
Marakasy!
Ale wiedziałem, co to jest.
Marakasy! Czy się nagrywa wszystko? Się nagrywa, bardzo dobrze.
O, powrót do przeszłości wam powiem, nie?
O nie. To jest Eminem. Eminem. Nie. Czekaj, powrót do przyszłości, ja się boję, co to jest. Czekaj. To jest krypta, może być.
Tak. Taka jaskinia inna.
O nie, nie pamiętam, co to było. O nie, zapomniałem, co to jest.
Planety rsuj.
No właśnie. I co to było?
Nie pamiętam, jaka była kolejność, to robię losowy kolorek coś.
No, spoko, ale chodzi o jakąś planetę?
Nie. Ogół.
No to...
No ja też słoneczny, nie? Ale bez układ to tak głupio.
No tak samo.
Dobra, nie wiem, może narysuję to jakoś, może wam to pomoże.
A, dobra, faktycznie, no.
Tylko jakoś tak.
A, no tak.
No.
To było jakoś tak, szło, nie wiem, nie pamiętam, jak to wyglądało dokładnie, ale...
<laughs> Ty, ale to jest najciekawsze, że ja z Asmanem powiedzieliśmy no tak, no tak, a taki Kefir zamyślony.
Czy to jakoś przypomina to, czy nie? Nie mam pojęcia, czy to jakoś to przypomina.
W sensie...
To wyżej, to białe.
Nie, bo ja nie wiem.
To jest droga mleczna, tak?
<laughs>
To na górze.
Tak.
A,
O!
Z mleka.
no to... Brawo, Kevin, brawo.
O! Dobra, słowo mi wpadło w ostatniej chwili.
Dobra, teraz NIE 9 ROQJ,
A mi właśnie nie.
No to wiecie.
4-literowa. Jest.
Nie.
Sowa.
<laughs> Wiecie, jest człowiek, nie?
Koło.
Aha, dobra.
O.
Chińczyk.
O.
A nie, kto to?
<laughs> Nie.
Czemu on ma bułkę na głowie?
Kurwa.
To jest Eminem!
Czemu to jest...
Azjat.
<laughs> Czekaj.
Co to jest?
<laughs> Czemu on ma...
Cicho.
Truskawka to jest, ty.
Nie, czekaj, jak to się usuwa?
<laughs>
Nie ma, nie ma, trudno, zostaje, zostaje.
<laughs> Co to jest?
Albo...
Jaka fryzura?
Ucha. Czemu tu kajzerka za każdym razem jest?
Czekaj.
<laughs>
Dobra, jest ziomek, no jest ziomek, i co dalej?
Jest typ. I nie ma włosów.
Aj, kurczę, tak.
Nie. Łysys.
Łysy's Brothers. Ale łysy mi się... A, Gimper, no coś. Dzięki za baita, clickbaita i w ogóle.
Siema.
Kocham.
Yeah.
Narysował Gimpera, wszyscy go nienawidzą.
Jesteśmy
O nie, nie mogę.
Nie, my nienawidzimy Polsatu.
Czekaj, czekaj, zobaczmy, co widzimy, tak?
tablica.
Widzimy zielone...
Tablica
Czy to jest od
A, tam...
i
przodu?
lekcja. Dobra. I to przedmiot taki jest. I tu się... No i tu jest biurko, powiedzmy, nauczyciela.
Czekaj, czekaj.
O!
Co?
Nie.
Nie.
Na tym biurku jest na przykład takie gówno.
Co?
No teraz
Ojejku.
E?
będziecie wiedzieć. Teraz będziecie wiedzieć. On narysuje
No,
Nie, nie będę wiedział, ja jestem
coś.
globus chyba.
głupi.
Ja też.
Globus nazywa i
A.
Dobrze.
są takie, no.
No. Ja mam rozszerzoną, ale nie wpadłem na to.
To niezły globus.
Uwaga, round 2.
<laughs> Jaki
Niezły, niezły.
<laughs>
globus.
Ty, czekaj. Jakby...
Next level drawing.
Okej. To będzie ciekawe. Zrobimy sobie... To będzie bardzo ciekawe.
To są jakieś skomplikowane kształty, nie. Co? SN4JP3R.
Tu miało być admin.
Kurde.
Admin.
Admin.
I tutaj Tiger. Okej. Tu mamy coś takiego, jakieś tam posty. I w ogóle. Tu jakieś zdjęcie może być wklejone. Tu jakieś reakcje dodane.
Głupie to jest. To wygląda jak kalkulator.
I tutaj.
I na drugie co?
I tutaj sobie rozmawia w tym momencie Kefir.
Co?
Coś.
Kefir.
Co?
I tutaj jest snajper. W skrócie.
Dobra beka.
Tu jest
A.
<laughs> Co?
Jesteśmy
Tiger.
Co?
głupi.
I tu jest Asman.
Jesteśmy głupi.
O,
Co?
Mogłeś narysować tak jak kiedyś narysowali, jak Bladii kiedyś narysował.
bęk. Właśnie. Tutaj mordy Huntera.
Wiesz jak czy nie?
Tutaj Tygrysia Norka. Zapraszam, link w opisie.
Nie diosko. Dobrze.
Dioskor to nie!
Brawo, brawo, Discord. To jest to.
Ej, ale tu...
Dios.
Jest quality.
Dobra, teoretycznie kolejny pokój.
Ej, ale jak wyrównanie jest, zobaczcie. Jak równo punkt w punkcikach.
No.
Dobra, tutaj zrobimy tak. To nie jest nic z Ultimate'a tym razem, okej?
<laughs>
UHH. Aj.
To jest taki gościu, co stoi, nie?
I tutaj jest taki kamień, on se idzie na ten kamień i spada, o.
No, <laughs> fabuła.
Teraz tutaj leży.
Kocham fabułę.
Tak, to jest normalnie książka, jak Mickiewicz, zobacz. <laughs>
XD.
O.
Na
Cześć, co?
Dobrze,
myślenie to wziąłem.
K?
skończyłem. No powiedz, czy to nie jest to? To jest to.
To jest to, to jest to.
To jest idealnie to.
Ej, ale ja to na myślenie wziąłem.
A laki, a nie na myślenie.
Ej, jak to na K może być?
Czekaj, ja nie mam pojęcia, no właśnie.
Teraz sobie wzmocnię. O, wiem, trawkę narysuję.
L.
Karp.
Tak. Jeszcze magii dorys, tak.
Nie wiem, nie mam pojęcia. A,
Krew! Ojej, aż się...
No w sensie...
Ej, ktoś zgadł, okej?
Ta końcówka tylko tak naprawdę coś dała, nie? To tak to...
Nie.
Asman wybiera teraz słowo, które będzie...
Nie, to jest NIU
Nas prowadzi.
Dobra.
9 R0 GJ.
No w sensie ten...
Patrzcie. Jesteśmy sobie gdzieś, nie? No e!
<laughs>
Lecz.
No i dał łapkę w dół, ale
O.
<laughs>
śmieć. Dojeżdżamy go.
I wiecie. I tutaj są fale i w ogóle, nie?
Nie ma fal, nie ma fal.
I patrzcie.
Copyrighted strike.
I tam, kurde, o. O, ktoś se leży, nie? O. XD.
Czy on lewituje?
O. <laughs> Tak. I tu jest plaża ogólnie, nie?
Tak o.
Nudystów.
O. Dokładnie.
O nie, kefir.
Oj.
No nie, co to?
O, dobrze!
No to... No.
Żółte morze.
<laughs> O, ładnie teraz to wygląda. W sumie.
I typ se normalnie leży, nie? A tutaj są takie o. Kurde, o. I zgadnijcie, co to.
To jak to się pisze? Tak?
Nie.
Nie wiem, jak to się pisze.
Ja specjalnie tak utrudniłem.
Przecież to jest za łatwe.
No nie no.
Czekaj, ale co to jest?
Ja myślałem, że jakieś małże to będą czy coś.
Czekaj.
Mogłeś narysować, uwaga, podpowiedź, coś z Minecrafta.
No nieźle nas w maliny wpuścił.
Czekaj, jak to się nazywało?
O, jak się plaża nazywa?
A, no tak.
Piasek.
W sensie...
Dobrze.
Jak się plaża nazywa?
<laughs> Jak się plaża nazywa?
Archipelag.
Ty, nie pamiętałem w ogóle, mi wypadło, żeby w ogóle napisać piasek.
Dobra, nie wiem, no. Podobno jest popularne.
Eminem, no popularny jest, no nie ukrywajmy.
Taki owoc, jakieś takie o.
Co?
Miałem kiedyś taki nick w Minecrafcie.
Tak.
Na non-premium.
To jest jaśniejsze, o.
To jest brązowe.
No, zgadza się, faktycznie.
Już. No dobra, ale
Czemu mi się wpisywało trzy?
Avocado!
Dwa razy mi się napisało jakiś slash.
Round 3.
Plaża najgorzej.
<laughs> O nie.
O nie!
Ja po prostu mam muta głośników i to jest...
Ale mam beznadziejne słowa i... No dobra, mamy coś takiego, że...
Mamy sobie tutaj jakiegoś koleżkę. Dajmy mu zwykłą rękę tym razem.
<laughs>
Nie mam pytań, nie ma, no pytania.
Zwykłą rękę, dobra. Snajper, poczekaj, nie rób nic przez chwilę, nic nie rób przez chwilę, ja zrobię temu screena, będzie na miniaturkę.
Nie, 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 nie. <laughs> I czekajcie, on powiedzmy zrobił sobie tutaj krzywdę, nie powiem co zrobił, bo nie można tak robić.
Ładny szalik.
Krew! To krew.
No, ale sobie powiedzmy zrobił krzywdę i po jakimś czasie co będzie o tutaj, w tym miejscu. Po jakimś czasie dopiero, nie naraz, tylko to zostaje na naszym ciele, no.
No myślałem, że strupek.
O bo...
Strupek.
<laughs>
Że snajper
Nie no.
Co to jest?
odpadł trochę w wyścigu punktowym.
Ej, dobra, dobra, to będzie trochę na myślenie, trochę na YouTube.
No, uciekłem trochę do tyłu, ale może Discord.
To tak.
Discord.
Można zrobić tak, o.
Ostatnie twoje namyślenie to tak mi się nie spodobało.
Dobra, shut up, shut up.
No.
Dobra, to będzie jakaś skocznia, bo w tej grze są... To jest gra, ale to nie ma nic do... Nie, no ma coś z tematem, ale tak mało troszkę, to jest gra. To jest Trackmania, mogę wam powiedzieć, to jest tor z Trackmanii, nie?
No, no to...
Tu jest sobie ten, tu jest Hunter, to jest Hunter, to.
Aha.
I tu jest jego gość, co często jest z Purpose'em, nagrywa na Cripsach i ogólnie wtedy jest najbardziej śmiesznie.
No, no, no.
I to jest męski odpowiednik tego niku.
Co?
Co? Co?
Nie, w sensie, jak masz Purpose'a, macie Cripsy, nie? I on nagrywa często z takim jednym człowiekiem i z nim jest największa beka zawsze. I jego nick, tylko że polska jakby wersja.
Co?
No jak będzie ten, to się zobaczycie, dobra. Ja polepszę. Wziąłem Trackmanię, bo też bo
Nie wiem, na trzeci jest O
No
Trackmania.
i nie wiem.
właśnie, ja tak... Na polskie?
Początek jest taki sam, aż do przedostatniej litery jest tak samo, później już jest inna litera.
Ale z kim właśnie nagrywa największa beka? Bo ja sam nie wiem. A! Dobra, dobra, wiem. Dobra, dobra. Faktycznie, brawo.
Ale rozkminę zrobiłem, co?
Dobra, dobra. Mocna rozkmina.
Dobra, ja nie wiem. Ja się czuję
Nie
Dobra.
oszukany. Ja się czuję oszukany, bo to jest takie, no takie powiem ci słabe, no niby namyślenie.
Dobra, dobra. <clears throat> Ale śmieszne, śmieszne powiem. Naprawdę mi się tak podoba, że trzeba aż tyle myśleć i trzeba oglądać fajnych twórców. Także szanuję.
A, fajnych twórców, to beka.
Młoteczka też fajna, nie? A męski?
No,
Jezu,
Młotek!
młoteczka fajna.
młotek.
Jaki młotek?
Bo Cripsy najśmieszniejsze są właśnie Purpose'a z
Bo młoteczka jest.
O,
młoteczką, a odpowiednik polski to...
Chris, Chris,
nie, męski to młotek.
Dobra, jesteśmy
Chris,
Kys.
na platformie, kurde, YouTube.
Chris. O, YouTube, jak ładnie napisane, no.
YouTube jest.
No i patrzcie, jest...
Wiesz, ma się pencil do osu, nie?
O Boże!
Co to jest?
Ej, ale on ma przewagę, bo ma takie gówno do osu, co się klika i tym można rysować. To jest
A ja też to mam, ale nie używam.
Dokładnie. O.
Ja nie mam. I to jest nie fair.
Jest tak, o.
Może cyrklem normalnie rysować albo tym.
O. Dokładnie.
Linijką.
Kurde.
Ej, dobra, zapomniałem, żeby coś pisać.
O.
Co to jest?
I wiecie, jesteśmy sobie na streamie, 0 oglądających,
<laughs> No to fajnie.
O, to ja, to ja! <laughs> To ja!
0 lajków, 20 na minusie.
To ja, to ja. Halo.
<laughs>
<laughs>
No i wiesz, no piszą sobie ludzie,
Zero ogląda ten...
Zero oglądalności, ale ktoś
JD,
Oglądających 20 dislike'ów, tak.
pisze.
ludzie sobie robią sobie coś z tym i w ogóle.
Ktoś pisze.
No i
No nie, Kevin, nie można tak. Ale +2 już.
no tego, ten, <laughs> no i patrzył sobie na to, co ktoś robi, co
No nie. No i co to jest?
Ale jest zero oglądających, kto patrzy?
on robi. No dobra, jedna. <laughs>
<laughs>
<laughs> Czekaj, na O?
No i
Na O?
Dobra, elo, czekałem troszkę z tym, ale...
Okej, to po prostu... O kurka wodna. Nie zaćmę w głowie.
Ja, ale beka jak zmienił na ten...
Ale siadło, siadło.
RedTube, tak. U góry YouTube, tak.
Czekaj, O.
Ten rysunek jest niespójny. Halo, ja zgłaszam petycję.
No co oni tam robią?
Niespójny rysunek.
A, oglądać.
Co tam było robione? Oglądane było, no i właśnie.
Przez jedną osobę.
Tiger prowadzi, ale jak równo.
Przez jedną osobę.
Kuźwa, William Shakespeare albo niechlujny.
no popularny.
Was dupa boli.
Shakespeare is dead.
Niechlujnego wezmę.
Aż napiszę. Da.
Okej, wezmę szybko.
Ogórek.
<laughs>
Pomidor.
Grafika.
<laughs> O, kabaczek, no to fajnie.
Dub.
Dobra, to jakieś takie.
Nie ja.
Takie. O. To jest takie, o, o.
Co to jest?
To jest jakiś, kurde.
Tak samo wpadłem, no, no, no.
<laughs>
Okej.
<laughs> Dobra.
Co to jest?
No jak to się nazywa, no? Motorower, no.
To jest
<laughs>
Skuter.
ten. No to jest ten, jak
Rób jakieś rosy wydechowe.
Co to jest?
Czekaj, to jest...
Jakiś...
Ja wiem, jak to się...
wóz inwalidzki, no.
<laughs>
Wóz inwalidzki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To wygląda jak jakiś ścigacz, ale ścigacz nie pasuje.
Jak wy nie wiecie, o jeny.
Jest, dobra.
Nie wiem, za głupi
No dobrze, snajper, nie wiem.
Dobra.
jestem.
No +1.
Motocykl.
Moto nie, motocykl, kto używa tego słowa?
No, mało osób. Czwarta runda, round 4. Co mamy?
Dobra, jest.
Kurde, Asnot wyleciał trochę z punktami.
On cheatuje, on ma ten pencil case, tak.
Na przykład mamy sobie napis K, E, F, I, R. I mamy też K, E, F, I, R, powiedzmy, nie?
F i R.
I ta wersja jest poprawna.
Tak, kefir i kefir.
Czyli gościu w tym słowie co zrobił?
Nie chciał mi się alt kliknąć, nie fair.
Co to jest?
Błą. O nie, błą.
Błą.
Wow.
Tylko nie błą.
Błą. Błona.
Moi drodzy, popełniliśmy błąd.
Błona. <laughs>
O Boże.
Czemu nie działa błąd? Bank.
Jejku, nie mam słów na 3 litery już więcej chyba. Co to jest?
To ma tutaj worek z pieniędzmi, o, uciekają, ma tutaj maskę. Tak, ma maskę. O, piękna maska.
Nie wiem, o co chodzi jeszcze, ale...
O, i tu jest.
Czekamy na literę.
O.
No właśnie chyba, bo...
Kurczę, nie wyszedł mi to. Dobra, nieważne.
Nie mam pojęcia.
Tu jest, tu w sumie będzie łatwiej zrobić. Tak, o.
Ale coś narysowałeś według tematu?
Tak.
Y trzecie?
O nie!
No, duże Y na dole.
No właśnie, duże Y.
W sensie na dole, na końcu.
Gej.
To wszystko z dużych.
O nie.
To wszystko z dużych, nie wiem dlaczego. O i tutaj stoi.
Czemu nic wpisałem?
Nie mam pojęcia, nie?
No i oni łapią przestępcę, no i co? Kto to jest?
Gliny.
No właśnie.
Na 3 litery gliny.
Nie wiem, N, C, Y.
A! <laughs> Ja pierdzielę, nie.
<laughs>
Co się dzieje?
Jakim cudem? Jak on to zgadł?
Ja nie wiem sam, nie, że ja tak myślę.
No gliny, no jak jest inaczej policja na 3 litery?
Jak się mówi, no?
Kto węszy, no?
Dole.
Hał, hał.
Boże.
A czemu to było na 3 litery? Mogę powiedzieć, dlaczego było na 3 litery?
Nie!
Bo to mógł być zespół muzyczny Psy, albo mógłby być taki film jakiś Psy, nie?
Wiem, wiem, ale to było pierwsze, co mi wpadło, nie? Tylko nie, to był zespół, bo z dużych liter wszystko, więc... Ale to było pierwsze, co mi wpadło do głowy, nie?
A, dobrze, dobrze. No, no, no.
Ja pierdzielę, ale dobrze na to wpadłem.
Ale
Ale nie
Dobra, nie.
nie, nice, nie?
można tak brzydko mówić o panach policjantach i paniach.
Dobra, shut up. Oni tylko węszą.
Idziemy sobie, nie? Jest to w Białymstoku, może ktoś mieszka. Ja nie.
O, ja nie.
<laughs> Ja też nie.
Ja też nie.
Dobra, i jesteśmy sobie ten, nie?
Wulkan!
O.
100 pro.
Co? Ale mi to...
Ale leci. Nie?
Oj.
Idziemy.
Eee?
Wchodzimy, nie? Idziemy tędy, jesteśmy człowiekiem.
Tak, jesteśmy... Nie, jesteśmy pralkami.
Patrzymy tam. Nie? Widzimy tam, kurde... O. To jest słoń, powiedzmy, nie?
<laughs> To...
O.
Dobra.
I idziemy dalej. A tam spotkamy meduzę.
Co? Weź tego kabaczka albo teletubisia narysuj. No. O nie, lewitująca meduza śmierci!
Nie. No nie. Meduza, nie?
Przepraszam, czym jest Xerox?
Idziesz po zoo i ci
Czym jest Xerox?
UFO! UFO!
meduza z mrówką jakąś przeterminowaną stoją i patrzą.
Dobra, znowu muszę googlować.
Przeterminowane. O nie, tylko nie dwa człony! O nie, nienawidzę dwóch członów.
A, to jest taki śmieszny ziomek.
Dwuczłonowe.
A to on jest w skorupce, nie?
Dwuczłonowe jest najgorsze.
To jest w skorupce śmieć taki.
Skorupce?
Tak, taka skorupka jest, powiedzmy.
Nie. Czy to jest nazwa własna?
Nie, nazwa tego czegoś i w środku jest takie jakby to narysować, taki mózg można powiedzieć.
Nie.
To jest mózg, to jest jadalne, taki, no wygląda jak mózg trochę, ale to takie jadalne, takie ludzie
Co?
Dobra.
lubią,
Nice.
A.
plastowy.
Wygląda trochę ziarko kawy. Troszkę.
W dupie to mam, wiesz jak się trudno
<laughs>
Na W drugie?
narysować, kurna.
Wiem.
Jakieś gówno tutaj takie, o
Oj.
Ty, nie mam pojęcia.
i siapapą. Tutaj siapapą i to...
Mam tego drzewo na podwórku.
O i to jest tutaj.
Wiem, ale nie
Jesienią to jest.
Pinka zostaje tutaj, o.
Na drzewie orzeszki włoskie. Są. A, skąd zdążył.
A, zdążyłem, ale wiesz. O, koniec!
A, zwycięstwo! <laughs>
O nie, wygrał przez to, ale jak wygrał, gdybym nie narysował tego, byś przegrał, lol. <laughs>
No, także pierwsze miejsce
No. Jakie
Dobra, nie no,
Tiger,
były te?
nice.
drugie Kefir, trzecie Asman i czwarte ja.
Nice, bo tam... Tak, ja się czuję, że nasza trójka wygrała prócz snajpera niestety, bo nie dał rady, bo było tak wyrównanie, więc ja się czuję moralnym zwycięzcą w trójce, więc no.
Nie, ale ja mało zgadywałem, także... I pamiętajcie, że ten odcinek to błąd, bo nie wygrałem w tym
Wasze zdrowie i piję oranżadę. Błą, błą.
Błą, błą.
odcinka.
Ej, dobra, snajper, snajper.
Błą, bo nie wygrałem tego odcinka. Mogę skończyć?
Nie.
<laughs> Trudno. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się podobał ten błąd, zostawcie łapeczkę w górę błą. Skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał Asmana Tigera i widzimy się w kolejnych i zobaczcie poprzednie na ekranie końcowym. Zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.
Ładnie,
Nie subuj.
Z mega wężem 9.
dobranoc. Dobra.